Viki Gabor i romans, który podzielił Polskę. Czy młoda gwiazda naprawdę uciekła z domu? Dlaczego jedna z największych gwiazd młodego pokolenia w Polsce nagle czyści swój Instagram i publikuje czarną planszę, podczas gdy całe państwo huczy o jej rzekomym ślubie? To nie jest kolejny zwykły news o celebrytach, to zderzenie dwóch światów, wielkiego showbiznesu i twardych, konserwatywnych zasad romskiej tradycji, o której większość z nas nie ma pojęcia. Viki Gabor, zwyciężczyni Eurowizji Junior i idolka nastolatek, znalazła się w samym środku burzy, która wykracza daleko poza muzyczne listy przebojów. Wszystko zaczęło się od jednego nagrania, które jak granat rozbiło medialną ciszę wokół życia prywatnego artystki. Głównym sprawcą tego zamieszania jest Bogdan Trołdzianek, postać doskonale znana w środowisku romskim, który publicznie ogłosił, że jego wnuk Giovanni oraz Viki Gabor są już małżeństwem. Słowa, które padły w nagraniu, są dla przeciętnego Polaka wręcz filmowe. Trołdzianek stwierdził wprost, uciekli sobie, tak jak ich dziadkowie i pradziadkowie. Według jego relacji młodzi nie złamali prawa romskiego, lecz postąpili zgodnie z wielowiekową tradycją, która dopuszcza taką formę zawarcia związku. To nie był huczny ślub z setkami gości, lecz ucieczka, po której nastąpiło tradycyjne błogosławieństwo i wiązanie rąk w rodzinnym domu w Krakowie. Ta informacja wywołała w mediach prawdziwe trzęsienie ziemi, bo nagle obraz grzecznej nastolatki skupionej na karierze został zastąpiony obrazem młodej kobiety decydującej się na tak radykalny krok. Sama Viki Gabor dolała oliwy do ognia, publikując na Instagramie lakoniczną informację o zaręczynach, by chwilę później usunąć wszystkie swoje zdjęcia. To klasyczny ruch obronny kogoś, kto chce odciąć się od szumu, ale w świecie mediów społecznościowych taki gest tylko potęguje plotki. Podczas występu na Sylwestrze z dwójką w Toruniu wszystkie oczy były skierowane właśnie na nią. Piosenkarka pozowała na ściance, ale jej milczenie było wręcz wymowne. Gdy w końcu została przyciśnięta przez dziennikarza Radia S K, jej reakcja była ostra i bezkompromisowa. No, nie wiecie nic o kulturze romskiej, ale ja nie muszę się nikomu z niczego tłumaczyć, powiedziała Viki, dając jasno do zrozumienia, że granica między jej pracą a życiem prywatnym została brutalnie przekroczona. Najbardziej szokujące w tej całej historii jest jednak to, co Bogdan Trołdzianek ujawnił w rozmowie z Faktem. Według jego słów, o całej akcji nie wiedzieli nawet rodzice młodych. Decyzja o ucieczce miała zapaść w tajemnicy, co w kulturze romskiej ma swoją specyficzną wagę i dramatyzm. Giovanni, wnuk Trojanka, miał zostać wybrany przez Viki spośród wielu kandydatów, co sugeruje, że ich relacja była budowana po cichu przez długi czas, głównie poprzez korespondencję.
Ta sprawa pokazuje nam coś znacznie głębszego niż tylko plotkę o ślubie. To obraz tego, jak trudno jest pogodzić życie w blasku fleszy w nowoczesnej Polsce z przestrzeganiem niepisanych praw własnej społeczności. Viki Gabor od lat starała się być przede wszystkim artystką, ale jej pochodzenie i tradycje, w których wyrosła, upomniały się o nią w najmniej oczekiwanym momencie i to pod okiem milionów internautów. Jakie będą konsekwencje tej medialnej afery? Przede wszystkim widzimy ogromne zmęczenie samej gwiazdy, która zamiast cieszyć się z muzycznych sukcesów, musi mierzyć się z pytaniami o swój status cywilny. Skasowanie zdjęć z Instagrama to sygnał alarmowy. Viki próbuje odzyskać kontrolę nad własną nar, ale Bogdan Trojanek swoimi szczerymi wywiadami skutecznie jej to utrudnia. Dla opinii publicznej w Polsce to lekcja o tym, że pod powierzchnią nowoczesnego showbiznesu wciąż tętnią stare tradycje, które dla jednych są pięknym dziedzictwem, a dla innych kompletnym zaskoczeniem. Czy to małżeństwo przetrwa próbę medialnego ognia i czy rodzice Viki ostatecznie pogodzą się z faktem, że ich córka postawiła ich przed faktem dokonanym? Jedno jest pewne, w historii polskiego showbiznesu tak głośnej ucieczki i tak tajemniczego ślubu nie było od dawna. To nie jest już tylko news, to kulturowy fenomen, który będziemy obserwować przez najbliższe miesiące, bo każde kolejne pojawienie się Viki publicznie będzie teraz analizowane pod kątem pierścionka na palcu i jej relacji z klanem Trojanków. Czy uważacie, że Viki Gabor ma rację, odmawiając wyjaśnień, czy jednak jako osoba publiczna powinna jasno przeciąć te wszystkie spekulacje raz a dobrze?